Mniam, pociacio.
Miau, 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 miau.
Wiesz, Pochacco to jest pies. Hej, słodziaki! A dzisiaj razem z naszą Pipi, czyli naszym krytykiem numer 1, ocenimy sobie rzeczy.
Który zaraz ucieknie.
Proszę bardzo, oceniaj. Ocenimy sobie rzeczy z Pochacco, czyli z pieskiem.
SANRIO zamówione na temu.
Widać ogon!
Nie gryź Pochacco, proszę cię.
Jeśli chcecie zobaczyć pozostałe filmiki z tej serii, to koniecznie sobie zobaczcie te wszystkie filmiki, bo mamy ich dość sporo. A dzisiaj na wasze życzenie zamówiłam właśnie te rzeczy. Słuchajcie, jak byliśmy w Japonii, Pochacco był totalnym, totalnym sztosem. Nie wiem czemu.
Wtedy miał pik swojej popularności.
Tak, totalny pik. Ja co prawda za nim jakoś super, super nie przepadam.
Ale zaczynamy od rozpakowywania i oceniania surowego rzeczy.
Pochacco, miejmy nadzieję, że są oryginalne. Ja zawsze na niego mówię Pokacio, ale chyba się czyta Pochacco. Zacznijmy od tego, bo nie mam bladego pojęcia, co to jest, ale patrz, nawet jest naklejka z SANRIO i jest tutaj Kuromi.
Myślisz, że jest to oryginalne?
Zaraz się przekonamy.
Tylko tak totalnie nie wiem, co to jest. Ojej, czy to jest na zimę?
Czy skarpetki?
<gasps> Rękawiczki.
A, myślałem, że skarpetki, byłem blisko.
Ja ogólnie.
Zawsze jestem zmarzluchem, zawsze marznę, ale nienawidzę mieć rękawiczek do telefonu. A to podobno działa. Sprawdźmy.
Znaczy, że jak będziesz dotykać tymi paluszkami, to to będzie działać?
Podobno. Działa.
Moja Pipi się tu pokazuje.
Tos.
Jej.
Wiesz co, jak można jeszcze tak naciskać na telefonie?
A?
Parówką.
Ja nosem zawsze nacisnę.
Parówką można. Tam w środku są parówki 100%.
To jest super, ale czekajcie, bo to nie wszystko w zestawie. Mamy jeszcze... Nie, to jest czapeczka z Pochacco.
Co to jest? Czapka?
Właśnie mówię, kurczę, żadnej opaski nie zamówiłam, a mamy tutaj czapeczkę. Wszystko jest bardzo mięciusie, co prawda troszeczkę w tych kłaczkach z Pochacco, no ale darujmy mu, bo to jest piesek, co nie? Ej, ładna! Wygląda trochę jak Snappy.
Snopi krokodil, tak to było to? To nie wygląda jak krokodil, ej!
No bo to nie jest to.
A, dobra, bo jest Snopi i Snappy chyba, tak?
Znowu rękawiczki, wszystko w jednym zestawie? Naprawdę? Ja chyba nie wiedziałam, że ja taki zestaw zamówiłam.
Miałem wrażenie, że to wygląda jak Baymax. To wygląda z tej strony.
Ale kopia, patrz, pupci pom pom purina.
Uuu, też jest pieskiem.
Kopia. Myślałam, że będą ładniejsze, ale to wygląda...
Wyglądają jak myszki Miki.
No, wygląda bardziej jak kostium, a to wygląda po prostu jako takie ładne na rękawiczki, więc osobiście wybieram te.
Daleka.
Tym rzeczom daję totalne 10 na 10. Idziemy do kolejnej.
To jest mystery saszeta z Pochacco.
O, ciaciu!
Mam nadzieję, że to będzie tylko i wyłącznie on. Tutaj są wypisane, tak, to są tylko i one. I on zawsze mnie zastanawia, bo mi się kojarzy, że on jest zielony albo właśnie czerwony, ale widzę, że w każdym...
Nie, on raczej jest koloru zielonego muffinka kojarzony.
Ja się z czerwonym kojarzę.
100% nie.
Tutaj mamy hologram, czyli jest to oryginalna saszeta SANRIO.
Zobaczmy, co mamy.
W środku, na kogo takiego trafiliśmy?
Ja proszę na czerwonego.
3, 2,
Moment. A czy wy już zostawiliście kciuka do góry dla naszego Pochacco?
Koniecznie nadróbcie, a my otwieramy naszą saszetę z... Dam, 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 dam.
O, ciaciu!
Czy on ma pszczółkę na ogonie?
O, ciaciu! Nie, to nie jest pszczółka, to jest...
To jest motyl. Ładne, no dobra, zielony, czyli w jego najbardziej...
Pokaż go.
No.
Z tyłu. Nie ma pupci. Minus 10 punktów w skali pupciera.
Uuu, ale jest to Osmiso. Lubię ten sklepik. Fajnie. Tak, odwiedzimy ten sklepik niedługo.
Jak będziemy... A, nieważne.
Patrzcie, on ma tego motyla łapać. Ma tutaj w łapce. O, wskoczyło. Proszę bardzo.
Napiszcie, czy łapaliście kiedyś motyle. Wiecie co? Ja kiedyś miałem taką właśnie na łapanie motyli i nigdy nie łapałem motyli.
Ja tak.
W ogóle...
Ja łapałam z przyjaciółką zawsze na jej zjeżdżalni i raz mi się udało. Ale zrobiłam tak i ona powiedziała, że mi nie wierzy i żebym pokazała. I ja wtedy pokazałam i on... Wolność.
Coś mnie nos swędzi, widzowie, ale to
Nie jest problem, ponieważ zamówiłam chusteczki do nosa z pociacio. Jest tutaj ich dość sporo i one są w tym małym rozmiarze. Ja uwielbiam te małe, bo zawsze mi się mieszczą do torebki i nie zajmują tyle miejsca. Zobaczmy, czy na...
To prawda, Muffinka zawsze nosi ze sobą takie chusteczki.
A zobaczmy teraz, czy na chusteczkach jest coś nadrukowane. Nie wymagam tego, bo opakowanie i tak już samo w sobie jest bardzo ładne.
Wyobraź sobie, jakby w opakowaniu na chusteczce była pupcia z smarkami w pupcie.
Tak, bardzo urocze. Co prawda już zepsułam i nie, niestety nic nie ma nadrukowane. Też nie są żadne zapachowe, ale ważne, że opakowanie mają bardzo ładne, więc daję im w sumie, no to ja daję 9, bo bardzo w porządku są te chusteczki, ale czasem z satysfakcją można smarkać w czyjąś twarz.
No, 8 na 10. No, podobają mi się, ale wiesz.
Co? Mam tutaj kolczyki dla Fredzi. Gdzie jest nasza Fredzia? Zapraszamy Fredzię! Fredzia, patrz! Eleganckie kolczyki z pociacio, który trzyma chyba serduszka. Mam podobne z Pompom Purinem. Fajnie się sprawują. Teraz
Wszystko fajnie. A gdzie jest serek, się pytam? No.
przepraszam, dzisiaj Fredzia będzie przymierzała.
Ej, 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 au!
Proszę zobaczyć, jakie one są urocze. Im daję szczerze 10 na 10. Bardzo mi się podobają. Ładne dla Fredzi, no zobacz sobie.
Serek.
Ej, może przedziurawimy jej ucho. Patrz. Ja ostatnio sobie przebijam to ona... Baby, co ty robisz? Baby, ty szukasz Fredzi, tak?
Szuka serka!
Fredzia kolorystycznie pasuje w sumie do naszego pociacio.
No, pasuje.
Przesuwamy się tutaj.
I teraz piórnik! To jest włochaty piórnik z nim. Teoretycznie. Póki co mamy bardzo dobre oceny. Trzeba być bardziej surowym. Minus, bo nie mogę otworzyć. Bebechy. Jaki przyjemny, a jaki słodki. Alfred, co ty chcesz?
Siemka.
Siemka. Ja wiem, patrz! To jest pociacio, który jest przebrany za misia? Żabę? Nie, za misia. Ej, ładne, bardzo.
Ładnie.
Takie dziwne czułki ma. Tak tutaj ten materiał jest dziwny, ale daję znowu dziesiąteczkę.
No, spoko jest.
No nie, no jest prześliczny. Jakie to jest cutaśne. Tu na pewno sobie mogę wsadzić na przykład jakieś kosmetyki na podróż, kitek.
A może taki serek troszeczkę coś tego? Serek?
Ale Fred, nie wciśniesz swojej pupy
No co? Ej, au, ej, nie ja, tylko serek na podróż!
Wow!
Ała!
Lecimy do gwiazd, do kolejnej rzeczy.
Cium, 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 czy to jest torba?
Pupcio torba! Nie ma pupcy.
Nie, nie ma. Ej, właśnie, no to czemu na jednym miała, tutaj nie ma? Pupcio Purin ma...
Alfred też nie ma. Bardzo słabe zachowanie.
Nożyczki z My Melody wkraczają do akcji. Z odcinka proponowanych, zapraszam. No dobra, mamy tutaj naszego pociacio. Tutaj no brak pupci, więc minus punkt od razu.
9 na 10.
Tak, z tej strony wygląda identycznie. To jest taka fajna torba, tutaj troszeczkę jest popruta. Nie, to są same niteczki, więc nic z nią nie jest nie tak.
No niestety w środku nie ma zakupów, szkoda, bo muszę iść, ale wygląda ładnie. Ja bym dała jej taką siódemeczkę. Mogło być i jeszcze lepiej. Mało tego, on jest czarny, wiem, że to jest takie tutaj pipi.
Taki design, żeby jednak nie miał żadnych kolorów, ale skoro jest róż, to dałabym mu zielony
Pipi, proszę cię.
Proszę się uspokoić tam.
Proszę cię, my tutaj nagrywamy.
Ja mam to gdzieś, ja tutaj się bawię piłeczką. Piłeczka, tak, piłeczka.
O mateczko. Widzowie zarządzą przerwę.
Mam dość tego kota.
Alfred, nie wydurniaj się, to tylko dziecko.
Tak jak pamiętacie, mam już z kilku postaci właśnie klocki i nie wszystkie klocki istnieją. Tutaj są na przykład pokazane przykładowe postacie. Mamy już Kuromi, Pompom Purina. Wiesz co? Nie miałam takiego pompusia.
Chyba... Nie wiem, czy był pompuś. Chyba nie. Nie składaliśmy chyba z klocków.
Nie. Cinnamon Rollsa, Hello Kitty, tak. I My Melody. Teraz zobaczmy, jak on będzie wyglądał. O, teraz panienka tutaj przyszła, tak?
Panienka tu sprawdza sobie dużo rzeczy.
Teraz tutaj. Dobrze. O mateczko, ile tego. Dobra, mamy w zestawie nasze klocuszki. Jest tego dość sporo.
Chyba na live będziesz składać, co?
Tak, na live zaraz to złożymy. O, patrz! Ej, tego jeszcze nie było. To jest to, co odłamuje klocki, tak jak w klockach Lego.
Fajnie! Plus 10 punktów!
W żadnym zestawie tego nie było. Ale żeby faktycznie ocenić, jak on wygląda, czy nie ma żadnych uszkodzeń i czy są wszystkie klocki, przejdziemy do złożenia całości.
Widzowie, robię sobie z wami właśnie live'a na TikToczku. Herbatka już niestety wypita.
Ale mamy już tyle, już jest cały tułów. Było ciężko i brakuje tutaj dwóch klocków, zastąpiła czymś innym, ale minus dla tego zestawu. Zobaczymy teraz, jak będzie z głową. No i słuchajcie, gotowy, co prawda jeden klocków zostało, a tu łącznie brakowało trzech różnych klocków, ale ostatecznie z tego jakoś wybrnęłam, tego zbytnio nie widać i bardzo mi się podoba. Jest to jeden z takich fajniejszych w sumie figurek z klocków.
Cuteczek, ale za te klocki muszę ci odjąć punkty. 7 na 10.
Czy to są najbardziej słodkie i urocze obcinaczki do paznokci?
Serio? Ale to dla kota czy dla ciebie?
Naprawdę? Dla mnie. Pipi już ma swoje. O, jakie ładne, eleganckie. A one są w ten sposób oprawione, widzą. Uuu, ale prezentują się sztosikowo. Ej, to są naprawdę najsłodsze. Wbijają moje serducho. No kurczę, 10 na 10 ja uważam.
Czy ci się podoba?
Ja się zastanawiam, co mi miauczy obok, bo widziałem, jak Pipi poszła gdzie indziej. Pipi, nie straż mnie, naprawdę. <laughs> Ogonek. <laughs>
Kolejne co to linijka, o której totalnie marzyłam, jak byłam w szkole. To jest rozkładana teoretycznie, ale...
No, jest.
A, jest, okej. Więc z 15 cm robią się 30.
Mi się nie podoba.
Mało tego, ma tutaj różne wzorki. Bardzo mi się podoba. I tutaj jeszcze ma taką falę. Wiesz, ile ja bym dała w podstawówce za coś takiego?
Ja nie lubię takich, bo one nigdy nie były w 100% tak, wiesz, równe.
A mi było potrzebne.
Zawsze troszeczkę się na nich różniło.
A mi się zawsze to bardzo podoba.
Ja mówię o funkcjonalności, a nie o cen.
A co mnie obchodzi funkcjonalność, jak ona jest śliczna?
A myślisz, że łatwo jest dostać piątkę z matematyki?
Sądzę, że tak. Lubiłam matematykę.
Nie odzywasz się.
Zostaw!
Oddawaj. Nie. Ma te takie do rysowania.
Co? No przecież o tym mówię.
Nieważne.
10 na 10.
Idziemy dalej. To coś wygląda trochę jak banana.
Banan.
Banana!
Ojej. Dobra, mamy osobno naszego pociacio.
Banana!
Czy to są slipki? Czemu to jest naklejka?
Co?
To jest gotowe.
Co to jest?
To są naprawdę dla...
A żeby go ubrać!
Tak! Oje, to jest breloczek, który się ubiera.
Fajne.
Ej, to jest przesłodkie. I czemu on ma jakąś świnkę? Co to za świnka? Nie, to jest króliko świnka.
Finka, muffinka! A właśnie widzowie, jeżeli byście chcieli kupić sobie Alfredzie albo naszego Fredzia, dawaj serek, znaczy au, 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 spadłem, to zapraszamy na nasz sklepik.
Alfreda i Fredzie. Jej, to dam cute, mega. Możecie, wiecie, mieć go przy sobie i zdejmować mu kapturek, zakładać. Ej, no sztos! Tak jak w sumie w Japonii, oni uwielbiają się bawić właśnie tymi wszystkimi ciuchami dla tych maskotek.
Jo.
Chciałam takie kupić właśnie w sklepie Sanrio, bo było tyle akcesoriów, ale żadna nie skradła mojego serduszka. Nie było pupciopuri na wszelkach.
A teraz trochę fancy dodatków, moi drodzy.
Mamy tutaj Pina z Pociacią i chyba to są jego kumple. Jeszcze nie znam kumpli Pociacio, ale są tutaj kaczuszki. Wyglądają przeuroczo. I Pin jest bardzo ładny, jest taki złoty. Wszystko działa, działać, działa. Ej, no jest naprawdę ładny. 10 na 10. I tu jeszcze od razu, korzystając z okazji, mamy bryloczek, który jest trochę halloweenowy. On ma dynię, dynia, która chowa Pociacio. Ej, no ja też mu daję 10 na 10, jestem totalną jesieniarą. Co z tego, że już idą święta?
Fioletowa dynia?
No i co z tego?
Ale nie dynia!
Jest ładny. Ej, no za ładne oceny. Dobra, słuchajcie widzowie, zostały nam dwie ostatnie rzeczy. Jedną z nich jest przeuroczy długopis, który był w zestawie ze wszystkimi postaciami.
Tak samo.
Na ten odcinek zostawiłam właśnie z Pociacio. Jest bardzo ładny, lubię nimi pisać. I na co? No też go oceniam 10 na 10. No i ostatnie co, to już pewnie dobrze to znacie z moich filmów. Mamy tutaj naklejki. Naklejki z Pociacio, które można...
Nakleić!
No wow.
<laughs>
Patrzcie, możemy mu zrobić jakąś minkę. Na przykład...
Bac, bac tutaj jest! Siemano, bac, bac, gdzie masz kuromi?
Bad Bats.
No co bac, bac, no to mówię przecież.
Dobrze, ale poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Najpierw on, proszę bardzo, tutaj robimy, no chyba tu.
Oczka.
I jeszcze, żeby był taki fancy i cool, zrobimy mu takie okulary przeciwsłoneczne, które damy mu na czoło. I do tego wszystkiego oczywiście, patrz, on je tą kaczkę. Okej, to były wszystkie rzeczy z Pociacią, które zamówiłam najbardziej. Te chusteczki mi się totalnie przydadzą. Rękawiczki też, ale chusteczki uważam, że są naj, naj, najbardziej przydatne dla mnie. Oczywiście w komentarzach ocencie, która z tych rzeczy Wam podobała się najbardziej i którą z postaci Sanrio chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku. A my, słodziaki, widzimy się na tym filmiku. Buziaki, pa!